Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie. No i cóż, mamy dzisiaj dwudziestego piątego maja. Wczoraj wieczorem wybiegłam z domu i przykrywałam truskawki. Rzeczywiście dzisiaj rano o piątej wstałam i liście przy trawniku były lekko zmrożone. Aż przejdę się do moich pomidorków, ponieważ pomidorków nie okrywałam i zobaczę, czy im nic nie jest. Przymrozek był nieduży, tak myślę, że przy samej trawie było gdzieś, no może minus jeden. Widzę, że pomidorki przeżyły, nic im nie jest, nie są uszkodzone. No ale jak to będzie dalej, to zobaczymy. Jeszcze jutro nad ranem ma być jakiś taki leciutki przymrozek. Zobaczymy, może, może im się prognoza nie sprawdzi. Na razie moje pomidorki przeżyły. Pięknie kwitnie biały irysek. Tutaj ustawiłam siatkę dla groszku, żeby mógł sobie rosnąć. No w tym roku ten groszek rośnie naprawdę bardzo mizernie. Tak jakby stał w miejscu. Tam widzę, że już zaczątki kwiatów są, więc niedługo będzie kwitł, ale słabiutko, naprawdę. Ta wiosna nie jest łaskawa dla roślin. I tutaj kwitnie mi taki irysek, który jest w kolorze takim morelowym, żółtawym, coś takiego. Znalazłam go gdzieś na mojej rabacie, tak w cieniu, i przeniosłam w ubiegłym roku jesienią. No i teraz będzie się tutaj rozrastał i jak się rozmnoży, to będę go przesadzać w inne miejsca. I zrobiliśmy takie rusztowanie dla ogórków i to są właśnie te paliki z tui, które przycinaliśmy wczesną wiosną, wykrzesane. Ich nie da się wbić w ziemię tak po prostu pobijając je młotkiem, dlatego żeby je tam umocować w ziemi, najpierw robiłam rurką taką cienką, trzy i pół centymetra ona chyba ma, dziurę w ziemi, pobijałam młotkiem, wyjmowałam rurkę, zostawała dziura i w to mąż wciskał takie lekko zaostrzone te właśnie patyki. No i tutaj teraz jeszcze trzeba założyć siatkę tutaj od strony ogórków, które są posiane tutaj z tej strony włókniny. A teraz przejdziemy do mojej rabaty pod miłorzębem. Ta rabata jest bardzo rzadko na moim kanale, ponieważ ona cały czas jest jeszcze w fazie dopracowywania. Ale zanim przejdziemy do tej rabaty, to jeszcze moje poletko z żółtymi irysami, które pachną przepięknie.
Pół ogrodu pachnie irysami. Przepiękne, żółte poletko. Naprawdę jestem nimi zachwycona. Tak ładnie sobie kwitną. To są irysy, które dostałam lata temu, już tak ze trzydzieści lat temu. Podarowała mi sąsiadka i w tej chwili wyglądają właśnie tak pięknie. A teraz przechodzę do mojej rabaty pod miłorzębem. I zbliżamy się do mojej rabaty pod miłorzębem. To jest rabata przy płocie. O, tam sobie gołąb grzywacz na trawce siedzi. Zaczęły już wyrastać ładnie roślinki. W ubiegłym roku właściwie przez cały sezon biegałam z wiaderkiem i podlewałam, ponieważ nie mam tutaj podlewania, a posadziłam paprocie i po prostu w czasie tego suchego lata musiałam je podlewać. Tutaj jest żuraweczka, ładnie rozrastająca się i z tego co widzę, to rzeczywiście tutaj były dwa krzaczki, a w tej chwili jeszcze pomiędzy nimi jest jeden, więc już wypuściła jakąś tam odnóżkę. Ona się po prostu takimi jak gdyby rozłogami, podobnie do truskawek, rozrasta i jeżeli są sprzyjające warunki, one się ukorzeniają. No i właśnie mamy kolejną roślinkę. Tutaj są posadzone paprocie i to jest paproć narecznica czerwona zawijkowa. Zaczyna już wypuszczać świeże pastorały. Na razie jeszcze ich nie widać, ponieważ mają kolor w tej chwili brązowy. Natomiast tutaj na brzegu rośnie języcznik zwyczajny i to jest odmiana undulatum. Tutaj żurawka i to jest taka pospolita odmiana Palace Purple. Natomiast tutaj jest kolejny rząd paproci i to jest wietlica japońska, odmiana Silver Falls. Tutaj jest taki bardziej cienisty fragment tej rabaty, dlatego właśnie tutaj posadziłam paprocie. Przy samym płocie rośnie liliowiec, odmiana Mini Pearl i pomiędzy tym liliowcem są posadzone tuje. Kupiłam je jako tuje hoseri, ale z tego co zauważyłam, to one raczej nie są hoseri, po prostu próbują mi wybijać do góry. No na razie będę je formować właśnie w takie kulki i zobaczę, co z nimi dalej będzie. Może zastąpię je przez prawdziwe hoseri.
I tu dalej są dwie żuraweczki, ale nie wiem, jaka to jest odmiana, po prostu kupiłam je na rynku w ubiegłym roku, posadziłam i sobie no ładnie rosną, ładnie się tutaj przyjęły. Tam są dwie funkie i to są siewki odmiany Patriot. Jak widać, ładnie wyglądają, takie zgrabne, ciemnozielone kępki. Bardzo lubię te siewki odmiany Patriot, takie są mocne. Orliki, które same się tutaj wysiały. Kiedyś posadziłam tutaj jedną czy dwie sadzonki, no i teraz mi się rozsiewają. Staram się nie usuwać tych siewek, więc tworzą taki, taką luźną, orlikową rabatkę. Na dole w tej chwili już niemal przekwita i jest to Epimedium niveum. Bardzo wdzięczna, delikatna roślinka. Tworzy takie nieduże kępki, no i właśnie ma takie białe kwiatuszki, które teraz już prawie że zniknęły. O, na tamtym jeszcze, jeszcze jest troszkę tych kwiatuszków. I tak wygląda. Bardzo ładna, niewymagająca w uprawie. Nadaje się jak najbardziej do takich leśnych zakątków. Tam jest paproć, która sama mi się wysiała. Jakimś cudem udało jej się przetrwać. No i teraz ładnie sobie rośnie i właśnie tej paproci w ubiegłym roku praktycznie nie musiałam podlewać. Ona ma już tak ładnie rozwinięty system korzeniowy, rośnie sobie tutaj, można powiedzieć, od zawsze i nie cierpiała w ubiegłym roku z niedoboru wody. Natomiast tam jest Adiantum pedatum, dwie sadzonki i też właśnie bardzo ładnie w tej chwili wyglądają. Tam była jeszcze jedna i ona mi chyba wypadła z tego, co widzę, może coś ją podgryzło. Natomiast tam jest czwarta i tamta też ma się dobrze. Tutaj w czasie plewienia zostawiłam siewki naparstnicy. Zostawię tutaj może jedną, może dwie roślinki, natomiast pozostałe, jak podrosną troszeczkę, próbuję przesadzić w inne miejsce w ogródku. No i paprocie, które w tej chwili wyglądają w ten sposób, wietlica japońska, odmiana Silver Falls. I przechodzę dalej. Tutaj jest trzmielina i to jest prawdopodobnie odmiana Silver Queen, ale pewna nie jestem, no tak wygląda. Natomiast co to jest tak naprawdę, nie jestem w stanie powiedzieć. Jeszcze muszę ją troszeczkę wyrównać po wierzchu i będzie takim ładnym biało-zielonym krzaczkiem, taką półkulą. Orlikowe poletko Orliki w różnych kolorach, jasno-różowe, ciemniejsze, takie prawie białe i jeden orlik granatowy. I tutaj dalej żurawka marmaladę, którą posadziłam w ubiegłym roku. W tym roku są to już takie ładne, kolorowe kępy. I jeszcze tej żurawki postaram się tutaj gdzieś dosadzić. Może, może tutaj jest takie miejsce pod tymi ciemiernikami, więc tutaj też by mogła ona rosnąć. No i może jeszcze tam pomiędzy tymi pniami jałowca. U ciemierników powycinałam już kwiaty, ponieważ zaczęły już tak mocno się starzeć i jeszcze chwila zaczęłyby się wysypywać nasiona i ciemierników po prostu miałabym za dużo, a tutaj już i tak sporo się wysiało. Tutaj jest tuja olbrzymia, odmiana zebrina. Ja w ubiegłym roku miałam taki pomysł, żeby te tuje podciąć na wysokość półtora metra, zrobić z nich takie drzewo na pniu, ale skończyło się na tym, że zrobiłam, jak to mój mąż mówi, jaskinię. Wycięłam tutaj, zaraz wejdę do środka. O, wycięłam tutaj tylko trochę tych gałęzi, oczyściłam. Zeszło mi z tym niesamowicie dużo czasu i stwierdziłam, że dam sobie spokój, chociaż cały czas uważam, że po takim podcięciu te konary by wyglądały przepięknie. Ta tuja w środku jest po prostu fascynująca. Usunąć te takie cieńsze, zostawić same najgrubsze te konary. No ale niestety doszłam do wniosku, że raz, że pracy tutaj bardzo dużo, a dwa, zrobiłyby mi się tutaj znowu ogromne rabaty. I na tę powierzchnię ogródka, którą już mam w tej chwili do zaopiekowania, no to uznałam, że wystarczy. Jaskinia z czasem lekko zarośnie, no ale tak wyglądają te tuje właśnie od środka. Wychodzimy z jaskini i przechodzę z powrotem z drugiej strony rabaty pod miłorzębem. Tutaj jest funkia i to jest odmiana Crossa Regal. Piękne liście w kolorze szmaragdowym i taki wzniesiony pokrój. Bardzo ładne kępy. I tu widzę, że mam przepięknego orlika o takich błękitnych kwiatuszkach. Jest naprawdę bardzo ładny i taki, o, takie ma kształt kwiatków, prześliczny. Urwę mu ten nasiennik, to będzie jeszcze wypuszczał kolejne kwiatki.
Tutaj na dole też są posadzone narecznice czerwonozawijkowe. Tu jest troszeczkę cieplej i już widać, że te pastorały są takie lepiej rozwinięte. Listki się robią takie w kolorze miedziowym, takie właśnie jakie są młode listki u tej narecznicy. Poletko z trzmieliny odmiany Emerald Gaiety. Bardzo odporna odmiana, niziutka, nadaje się również do obsadzania płotów. Właśnie bardzo mi się podobają ogrodzenia obsadzone trzmieliną odmiany Emerald Gaiety lub Emerald and Gold. Wyglądają prześlicznie i są zimozielone. Bergenia, która przekwitła i trzeba będzie pousuwać te kwiatostany. Tutaj były narcyzy, które też już przekwitły. Natomiast kwitnie teraz azalia pontyjska. Miała dwa takie kwiatostany, bardzo ładne, żółciutkie i pięknie pachnące. W tym roku ta azalia wygląda lepiej i mam nadzieję, że już w następnych latach też będzie sobie dobrze radzić. Miejsce pod azalią wysypałam ściętymi gałązkami stui. One się rozłożą do przyszłej wiosny, nie będzie po nich śladu, natomiast zakwaszą ziemię. Piwonia i to jest odmiana Rosea Plena, ale ponieważ tutaj rośnie w cieniu, więc kwitnie dużo później. To jest taka resztka z piwonii, którą właśnie stąd wykopałam. Został jakiś korzonek i z tego wybiły właśnie te pędy. Żurawka, którą kupiłam w ubiegłym roku. Bardzo ładny kolor, ciemnoróżowy, prawie bordowy, bordowy zimny. Rzuca się w oczy i tutaj dodaje takiego ładnego koloru. Funkie i to jest odmiana Patriot. Biało-zielone, ładnie wyglądają. Tutaj muszę troszeczkę ograniczyć ten bodziszek kantabryjski, który stworzył tutaj takie ładne poletko. Niedługo będzie kwitł w takim liliowym kolorze, więc też będzie tutaj kolorowo, mimo że to cień, to troszeczkę koloru będzie. I trzmielina Emerald and Gold, która porasta stary pień. To jest pień po mamutowcu. Ten mamutowiec przemarzł chyba w dwa tysiące dziesiątym roku, z tego co pamiętam. Była taka ostra zima i on przemarzł. No i teraz właśnie jest podporą dla tej trzmieliny.
I tutaj właśnie jest miejsce, które jeszcze muszę obsadzić, ale najpierw starałam się usunąć stąd trzmielinę. Widzę, że już przestaje odrastać, już udało mi się prawie wszystko powyrywać. Tam jeszcze zostało trochę takich odrostów i to jeszcze tym się będę musiała zająć. I właśnie tutaj to poletko jeszcze jest do obsadzenia. Na razie tutaj rosną siewki orlików. I tutaj jest tawuła japońska, która w cieniu dosyć słabo sobie radzi i nawet mączniak ją zaczął troszeczkę tam męczyć, ale po przycięciu będzie dawać ładne odrosty później. Natomiast myślę, że jednak ją wymienię na coś, coś innego, coś, co bardziej będzie tolerować ten cień. I na brzegu są funkie i to jest odmiana Fire and Ice. Natomiast tutaj z tej funki wyrosła właśnie taka zielona sadzonka, którą trzeba będzie odkopać i posadzić gdzie indziej, żeby nie zacieniała, nie zagłuszała tej właśnie małej funki Fire and Ice. Czasem tak się zdarza, że właśnie z takich kolorowych odmian gdzieś tam jedno oczko wybije takimi zielonymi liśćmi. I cis, który rozsiały mi ptaszki i wszystkie cisy, które właśnie z takiego siewu ptaszkowego mam w ogrodzie, zostawiam i ewentualnie później będę je przesadzać. I tutaj też trzeba będzie coś dosadzić. Powoli zbliżam się do końca tej rabaty. Tak to wygląda. Tutaj tuja, nie pamiętam jaka to jest odmiana. Tak z wyglądu troszeczkę mi pasuje na globozę, ale będę musiała ją ładnie przyciąć. Nie jest tak gęsta jak powinna, ponieważ tu ma mniej światła pod miłorzębem, ale wygląda w zasadzie tak dosyć schludnie. I już doszliśmy do początku tej rabaty. Tak to teraz wygląda. Tutaj na dole jest floks szydlasty, który nawet ociupinkę kwitnie w tym cieniu. Ładnie porasta takie zielone, zimozielone poletko, więc nie usuwam go. Może tutaj na tej rabacie powinnam dosadzić troszkę kopytnika. Ładnie by tu wyglądał. Właśnie mi w tej chwili przyszło do głowy i chyba tak zrobię. Dosadzę po prostu parę sadzonek kopytnika, żeby było tak bardziej zimozielono.
No i właśnie o tutaj, tu będzie ścieżka z liści tych betonowych. W przyszłym tygodniu będę robić właśnie takie liście. Na pewno nakręcę filmik, ponieważ jak zasychają na zimę te wietlice, to właściwie nie wiadomo, gdzie nogę postawić i po prostu można je zadeptać. A tak będzie wiadomo, że idziemy po ścieżce z betonowych liści. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na następny. Do zobaczenia.